Dziś rozbrzmiewa w Tobie boskie przesłanie. Obdarzam Cię miłością i odmładzającą energią na nadchodzący tydzień. Te błogosławieństwa są tutaj, aby poprowadzić Cię poza chwilę zwątpienia w siebie. Kiedy przyjmiesz pewność siebie i poczucie własnej wartości, drzwi do wyższych sfer potencjału i możliwości delikatnie się przed Tobą otworzą. Powiesz mi swoje lęki i rany z przeszłości. Nadszedł czas, aby się wzmocnić. Skrupulatnie prowadzę rejestr wszystkiego, co powinno należeć do Ciebie. Rozumiem, co straciłeś. Byłem świadkiem Twojego niezachwianego poświęcenia w pilnej opiece nad dziećmi i bezinteresownych poświęceń. Obserwowałem Twoją wytrwałość w obliczu przeciwności losu, zachowując pozytywne nastawienie nawet wtedy, gdy wydawało się to daremne. Zapewniam, że rozwiązania, których szukacie, są już w drodze. Jestem gotów przywrócić lata, które wymknęły ci się z rąk i przygotować cię na niewyobrażalne i niewytłumaczalne błogosławieństwa. Wyrównuję rachunki i zwracam wszystko, co przeciwnik ci odebrał. Pamiętaj, mam ostatnie słowo, więc nie poddawaj się rozpaczy. W tej chwili Bóg organizuje ścieżkę twojego życia, umiejętnie kierując twoimi krokami. To, co może wydawać się niepowodzeniem, ostatecznie okaże się konfiguracją. Możemy wytyczyć nasz kurs, ale to Pan ostatecznie decyduje o naszej podróży. Życie ma być przyjemne, kiedy bawisz się, śmiejesz i obejmujesz swoje wewnętrzne dziecko, odblokowujesz lepsze zdrowie i manifestujesz swój najwyższy potencjał. Każdego dnia poświęcaj czas na to, co przynosi ci radość, a twoje życie rozkwitnie. Dla tych, którzy wierzą w Boga, wiedz, że niezłomnie podążasz właściwą ścieżką, uśmiechając się przez cierpienie, chwaląc ból i okazując życzliwość tym, którzy mogą tego nie odwzajemniać. Przygotuj się, bo coś większego jest na horyzoncie. Wkrótce rozpocznę nowe przedsięwzięcie, przynosząc nowe możliwości, błogosławieństwa i przełomy w Twoim życiu. Być może przechodzisz przez fazę przejściową, która wywołuje u Ciebie niepokój i zmęczenie, ale możesz być pewien, że cud na koniec roku jest w zasięgu ręki. Skontaktuj się ze mną dziś wieczorem i pozwól mi złagodzić Twój stres i zmartwienia, abyś mógł cieszyć się spokojnym nocnym odpoczynkiem, na który zasługujesz. Za kulisami pilnie pracuję nad uzdrowieniem wszystkiego, co cię trapi. Śpij spokojnie, wiedząc, że jesteś chroniony i że rozwiązania, których szukasz, są w drodze.
Bez względu na to, co przyniesie ten dzień, zawsze pamiętaj, że Bóg jest większy i potężniejszy niż jakiekolwiek wyzwanie, przed którym stoisz. Kiedy jesteś przytłoczony, pokładaj więcej zaufania w Jego sile niż we własnej. Oddaj Mu swoje zmartwienia, wątpliwości i lęki. Oto przynoszę coś nowego. Pierwsze. Tak jak dziś rano otworzyłeś oczy, tak Bóg otworzył przed tobą nowe drzwi. Spodziewaj się dziś niezwykłych wydarzeń. Drugie. Bóg przypomina ci, byś zachował cierpliwość. Jego czas jest doskonały, a On ma dla ciebie wielkie plany, które bez wątpienia będziesz cenił. Trzeci. Bóg jest gotów zadziwić cię nieoczekiwanymi błogosławieństwami. Czwarte. Dziś góry zostaną przeniesione, serca naprawione, a błogosławieństwa spłyną. Amen. Jeśli przyjmiesz to przesłanie. Bóg potwierdza, że znaczny cud finansowy jest w drodze, taki, który usunie wszystkie twoje obawy finansowe i zapoczątkuje wieczną obfitość. Przygotuj się, by pławić się w chwale tego wspaniałego daru z góry. Przygotuj się, by skakać z radości, ponieważ w ten weekend, dzięki łasce Boga, twój telefon będzie brzęczał dobrymi wiadomościami. Przyjmij je z niezachwianą wiarą i przepełnioną wdzięcznością, ponieważ słusznie należą do ciebie. Bądź podekscytowany, mój przyjacielu, ponieważ w ten weekend w twoim życiu pojawi się nieoczekiwane dziesięć tysięcy dolarów. Nie przeocz tego znaku, wpisz jedenaście, jedenaście, aby go odebrać. Aktywuj przepływ bezgranicznego bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, dokonując niewielkiej zmiany w swojej porannej rutynie. Jeśli tego pragniesz, sprawdź link w komentarzach poniżej, aby poznać sekrety przyciągania obfitości. Choć możesz tego teraz nie dostrzegać. Wszystko w twoim życiu przechodzi transformację. Nadejdzie czas, kiedy spojrzysz wstecz i zrozumiesz, dlaczego bitwy były tak uciążliwe. Staniesz przed błogosławieństwem, wiedząc, dlaczego każda próba była konieczna. Z tych doświadczeń wyłoni się piękno. Zdaję sobie sprawę, że obecnie przechodzisz przez trudny okres w swoim życiu, zmagając się z wieloma okolicznościami i emocjonalnym bólem. Może się wydawać, że gdy tylko pokonasz jedną przeszkodę, pojawi się kolejna.
Nie zawsze uspokajam burzę wokół ciebie, czasami uspokajam burzę szalejącą w tobie. Nie trać ducha, umacniam cię w sposób, którego obecnie nie jesteś w stanie dostrzec. Razem przezwyciężymy te próby. Wszystko w końcu ułoży się na swoim miejscu. Przygotuj się, ponieważ twoje obecne okoliczności nie są trwałe. Na horyzoncie pojawiają się ogromne błogosławieństwa. Twoje dochody przewyższą obecną pensję, a twoje życie ulegnie nagłej transformacji. Pociesz się, bo słyszałem twoje modlitwy i byłem świadkiem twoich łez. Zapewnię ci uzdrowienie i pozostanę wytrwały u twego boku. Rozumiem twoje zmagania i jestem twoim Zbawicielem. Zachowaj wiarę i skup się na mnie, bo wszystko będzie dobrze. Typ dwanaście. dwanaście Jeśli wierzysz, moje ukochane dziecko. Daję ci odwagę, by stać wysoko, gdy masz ochotę się poddać. Rozwijasz się ponad to, co mogą dostrzec twoje oczy. Twoja przeszłość jest za tobą, a ja czynię wszystkie rzeczy nowymi. Twoja radość i siła pochodzą ode mnie. Twoja wartość nie jest określana przez działania innych, a ich wkład lub jego brak nie może utrudniać realizacji twojego celu. Wyposażyłem cię, byś wypełnił swoje przeznaczenie. W chwilach beznadziei i tęsknoty za otuchą przypomnij sobie słowa z listu do Rzymian. Bóg nadziei napełnia was wszelką radością i pokojem, gdy Mu ufacie, abyście dzięki mocy Ducha Świętego napełnili się nadzieją. Moim pragnieniem jest, abyś był pełen radości, pokoju i nadziei. Zaufaj mi, pochyl się nad moją miłością i bądź świadkiem obfitości nadziei, która ożywi twojego ducha. Przetrwałeś trudne czasy i wyszedłeś z nich silniejszy. Moja miłość jest wieczna, nigdy cię nie opuszczę. Trwaj mocno w wierze, wiedząc, że jeśli pomogłem ci w przeszłości, zrobię to ponownie. Nie zaprowadziłem cię tak daleko tylko po to, by cię porzucić. Nawet w chwilach ciszy bądź pewien, że pilnie pracuję w twoim imieniu. Twoje duchowe, emocjonalne i finansowe bogactwo powiększy się w nadchodzącym sezonie, ponieważ na to zasługujesz. Ale ci, którzy ufają Panu, znajdą nową siłę. Będą szybować wysoko na skrzydłach jak orły. Będą biec i nie znużą się. Będą chodzić i nie zemdleją. Wpisz trzysta trzydzieści trzy, jeśli potrzebujesz tego przesłania. Bóg posyła kogoś, kto pokocha każdy aspekt twojej istoty. Ta osoba zrozumie twoje chwile rozpaczy i zaoferuje pocieszenie w najniższych punktach.
Będzie modlić się z tobą, gdy będziesz tego potrzebować i pielęgnować każdą część ciebie, nawet te połamane. Bóg wysyła kogoś, kto pokocha cię za to, kim jesteś. Twoje modlitwy po cichu przybierają formę i manifestują się w rzeczywistości. Niestrudzenie przeszukuje najdalsze zakątki ziemi, aby zapewnić spełnienie swojej obietnicy. Ty, droga duszo, nie zostałaś porzucona. Twoje błogosławieństwa są obecnie w trakcie tworzenia do perfekcji. Będą one dla ciebie łaską w chwalebny dzień. Bądź pewna. Zachowaj w sobie to maleńkie ziarno niezachwianej wiary, ponieważ na horyzoncie pojawiają się monumentalne przełomy, przybliżające cię bardziej niż kiedykolwiek do twoich aspiracji. Pozwól swojemu umysłowi i sercu znaleźć spokój, gdy wszystko rozwija się w boskiej harmonii. Nie ma potrzeby angażowania się w bitwy lub wywierania nadmiernej siły. Jeśli się na tym przyłapiesz, będzie to wyraźny sygnał, że zmierzasz w złym kierunku. To, co jest dla ciebie przeznaczone, będzie płynąć bez wysiłku. Nie musisz gonić za swoim przeznaczeniem lub marzeniami, one już są obecne. Ćwicz cierpliwość, bo wszystko materializuje się w twoim imieniu. Zaufaj mi i uwierz z niezachwianą wiarą, że każda przeszkoda jest tylko okazją do rozwoju. Wiedz, że wszechświat spiskuje na twoją korzyść, aby zaaranżować dla ciebie najlepszy wynik. Rozważ zasubskrybowanie naszego kanału i okazanie wsparcia poprzez polubienie tego filmu. Pan przekazuje, że chociaż wrzesień dobiega końca, jest powód do świętowania, ponieważ październik przynosi więcej cudów, przełomów i spełnionych obietnic. Jakie są Twoje nadzieje związane z Bogiem? Jestem zdecydowany. Wszystko się rozwija. Bóg posiada zdolność obdarzania Cię obfitymi błogosławieństwami, zapewniając, że niczego Ci nie brakuje i umożliwiając Ci doskonalenie się w każdym szlachetnym przedsięwzięciu. Pewnego dnia zdasz sobie sprawę, że każde wyzwanie było tego warte. Zrozumiesz, że Boża miłość do Ciebie była zbyt wielka, by pozostawić Cię tam, gdzie byłeś, pozwolić Ci osiąść lub zaoferować Ci właściwą rzecz w niewłaściwym czasie. Zrozumiesz, że Jego miłość była niezmierzona, obdarzając Cię tym, co najlepsze. Choć teraz może nie być to dla Ciebie jasne, z czasem wszystko stanie się jasne. Bóg prowadzi Cię na niezbadane terytorium. Czy możesz to wyczuć? Wewnętrzne szarpnięcie, pragnienie wyruszenia w nową podróż, niesamowite uczucie, że status quo nie może się utrzymać i obawa przed zmianą może wydawać się to zniechęcające i niepokojące, a niepewność może spowijać Twoją ścieżkę, ale nie bądź przerażony.
Bóg prowadzi cię ku czemuś nowemu i będzie to coś wspaniałego. Przyjmij strach, ponieważ na horyzoncie pojawia się nowy początek. W tej przejściowej fazie Pan skrupulatnie tworzy coś wyjątkowego. Możesz nie dostrzec całej panoramy, ale nie powinieneś, ponieważ w tym tkwi dar wiary i objawienie Bożej chwały pośród życiowych burz. Niech Bóg usunie każdą przeszkodę utrudniającą ci zrozumienie Jego miłości, przekształci okoliczności, które karmią cię fałszem i wyniesie cię do głęboko sprzyjającego miejsca. Przygotuj się, bądź otwarty i oczekuj, że radość i wiara przepełnią nie tylko ciebie, ale także tych, którzy znajdują się w twojej orbicie. Jesteś ceniony, jesteś boski i przechodzisz niezwykły rozwój osobisty. Posiadasz piękno, czar i zdolność do odblokowania jeszcze większego potencjału. Bądź otwarty na proces transformacji. Jeśli jesteś gotowy na tę podróż, zasygnalizuj to wpisując pięćset pięćdziesiąt pięć. Ponadto, jeśli chcesz bez wysiłku przyciągnąć znaczne bogactwo już dziś, sprawdź link w komentarzach poniżej, gdzie nieuczciwi naukowcy NASA ujawniają zdumiewające sekrety bogactwa. Subskrybuj nasz kanał, jeśli twoja wiara w Boga jest niezachwiana. Przygotuj się na przełomy, promocje i przywrócenie. Być może nosiłeś pewne ciężary przez dłuższy czas, ale dzisiejszy dzień może być punktem zwrotnym. Nagle okoliczności mogą się zmienić, a Bóg pragnie, aby Jego chwała promieniowała od ciebie. Wytrwaj, zachowaj wiarę, pielęgnuj nadzieję i głoś Jego słowo, bo błogosławieństwa i łaska mają uświetnić twoje życie. Bóg przygotował dla ciebie pakiet stymulacyjny. Jeśli nadasz Bogu priorytet, On nada priorytet tobie. Dążenie do tego, do czego Bóg cię powołał, może wiązać się z wielkim poświęceniem. Jeśli jesteś w stanie udźwignąć ciężar swojego krzyża, On udźwignie ciężar twojej korony. Powierz Mu swoje przeznaczenie, ponieważ On ma boski plan, który przekracza twoje najśmielsze wyobrażenia. Jeśli ufasz Jezusowi jako swojemu Panu, potwierdź to, wpisując dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Boże przesłanie dla ciebie dzisiaj jest jasne. Nigdy nie staniesz w obliczu żadnej sytuacji sam. On idzie przed tobą, stoi obok ciebie i idzie za tobą. Niezależnie od wyzwań, przed którymi obecnie stoisz, pociesz się świadomością, że On jest po twojej stronie. Rzeczywiście, życie może przynosić ci przeciwności i emocjonalne zawirowania, z jednym wyzwaniem następującym po drugim w szybkim tempie.
Mogą być chwile, kiedy wydaje się, że Bóg nie zawsze uspokaja burzę wokół ciebie, ale zamiast tego burzę w tobie. Nie trać ducha. On wzmacnia cię w sposób, który obecnie może umykać twojej świadomości. Razem z Nim przezwyciężysz te próby, tak jak w przeszłości. Miej wiarę, że wszystko w końcu ułoży się na swoim miejscu. Niech oblicze Pana świeci nad tobą. Bóg przyniesie owoce wszystkiego, co zapoczątkował w twoim życiu. Opóźnienia zamienią się w cudowne wydarzenia. Bóg jest gotowy, aby wlać nową melodię do twojego serca. Ten sezon będzie świadkiem manifestacji wysłuchanych modlitw. Nie rozpaczaj. Wytrwale trzymaj się Jego obietnic. Wyczuwam przełom na horyzoncie. Najtrudniejsze sytuacje poddadzą się rękom Boga, przekształcając trudności w łatwość. On zapewnia cię, że wszystko ułoży się zgodnie z Jego boskim planem. On ma pełną kontrolę, rozumiejąc twoje raporty medyczne, sytuację finansową i wyzwania stawiane przez innych. Bez względu na wielkość twoich marzeń, możesz być pewien, że On cię nie opuści. Jeśli przyjmiesz swoją wewnętrzną siłę, pozwól rozbrzmieć swojemu głosowi i módl się jednomyślnie. Drogi Jezu, niech Twoje współczucie zstąpi na mnie dziś rano. Jestem obciążony cierpieniem, boli mnie głowa, bolą mnie plecy. Zniosłem niespokojny i niewystarczający sen. Martwię się o swoje zdrowie, finanse i rodzinę. Mój dom wymaga naprawy. Czuję się lekceważony i niewysłuchany. Jest jedna osoba, której działania sprawiają mi przykrość. Moja energia słabnie i nie mam pewności, czy wystarczy jej na dzisiejsze wyzwania. Zamieszanie w mediach i zawirowania polityczne w mojej okolicy i kraju napełniają mnie rozpaczą. Jak ludzie mogą wykazywać się taką głupotą? Ich działania wydają się stale pogarszać. Wydaje się, że krajem rządzą kretyni. Ludzie wybierają przywódców pozornie pozbawionych kompetencji i uczciwości. Nawet w Kościele fundamentalne prawdy wymykają się zrozumieniu. Hipokryzja wielu chrześcijan sprawia, że czasami waham się, czy się do nich zaliczać. Jednak, Panie Chryste, zdaję sobie sprawę, że doskonałości nie można osiągnąć na tym świecie. Tylko w Twoim uścisku znajduje się ulga od bólu, zmartwień, frustracji i chaosu zrodzonego przez ludzkie umysły. Przytul mnie, Panie Jezu, daj mi siłę do znoszenia bólu, obdarz mnie pewnością nadziei, aby przeciwdziałać niepokojowi, i obdarz mnie błogosławioną pewnością Twojego powrotu, abym mógł przestać martwić się sprawami doczesnymi, ponieważ wkrótce przeminą.
Tymczasem, w miarę upływu czasu, pozwól mi rozkwitać w Tobie, umożliwiając mi rozpoznanie moich własnych błędów. Niech dzięki przewodnictwu Twego ducha te przewinienia znikną bez wysiłku. To w tym królestwie szatan lokalizuje swoje ofiary, żyzny grunt dla zakorzenienia się złej woli. Niech objawi się Twoje boskie panowanie i niech Twoja boska wola zostanie wykonana. O wspaniały Panie! Daj mi siłę, abym się przygotował. Proszę Cię w imię Twojej bezgranicznej miłości. Amen. Moje uczucie do Ciebie nie zna granic, Jezu, mój Panie. Aby okazać wsparcie dla naszego kanału, zasubskrybuj go i aktywuj dzwonek powiadomień.